Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Max Elektro, a obok mnie stoi mała, biała pralka marki Indesit. Słuchajcie, nie jest droga, ma naprawdę spory wsad i świetnie pierze. Jesteście ciekawi, co jeszcze potrafi? No to zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że ta pralka Indesit, która nie jest droga, ma takie parametry i takie funkcje, których mogą jej pozazdrościć inne pralki. Przede wszystkim każdy z nas szanuje czas, prawda? I pieniądze też, wiem, dlatego ta pralka nie jest droga. Ale czas ma istotne znaczenie, bo nikt nie chce czekać, aż zrobi się pranie. A kiedy potrzebujemy szybko coś wyprać, no to wtedy wiem, czekamy, czekamy i czekamy. Okazuje się, że tutaj mamy do dyspozycji 3 programy, dzięki którym jesteśmy w stanie zrobić pranie, wyprać tkaniny bawełniane czy syntetyczne poniżej jednej godziny. Poniżej jednej godziny. Wyobrażacie to sobie? Mało tego, słuchajcie. Do każdego programu oczywiście jest przypisana odpowiednia temperatura i szybkość wirowania, ale możemy to w każdej chwili zmienić. Jeżeli chcecie wyprać pranie w temperaturze 30 stopni, a wasz program, który wybraliście, ma 40 stopni, nie ma problemu, zmieniacie to ręcznie. Nie chcecie wirować z maksymalną prędkością 1000 obrotów, tak, maks 1000. To możecie także to zmienić. Możecie także włączyć taki tryb, który nie gniecie waszych ubrań. Czyli po wyciągnięciu wyprane ciuszki, pięknie pachnące, prawda, nie będą mocno pogniecione, a więc będzie Wam łatwiej je wyprasować. Cała masa różnego rodzaju programów. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. Jest bardzo ciekawy program, który pozwoli nam wyprać pranie 15 minut. To już naprawdę dla tych wszystkich, którym się mega śpieszy. Mamy także program dla sportowców. Tak jest, dla odzieży sportowej. Bo tutaj nie jest wymagany jakiś długi czas, prawda, prania, tylko najczęściej sportowe ciuchy chcemy odświeżyć, prawda? Mamy specjalny program do prania białych rzeczy. Jest tutaj naprawdę wszystko. Oczywiście jest także zabezpieczenie przed dziećmi. O, oczywiście, żeby dziecko przez przypadek nam nie włączyło tej pralki, nie uruchomiło jej. Bardzo prosta obsługa, duży, czytelny wyświetlacz, na którym wszystko jest napisane. W zależności od wybranego programu pokaże Wam się tutaj czas, którym upłynie do zakończenia prania. Ale możecie także na przykład przed wyjściem z domu zaprogramować sobie tę pralkę w taki sposób, żeby to pranie rozpoczęło się później. Czyli mamy funkcję tak zwanego timera. A więc pierzemy troszeczkę w innym czasie, czyli za godzinę, dwie I tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, Indesit mała, zgrabna, z dużym wkładem. A nie powiedziałem Wam jeszcze o jednej rzeczy. Ma także taką technologię tutaj, która waży ilość prania, ilość ciuchów, która jest w środku i odpowiednio do tej wagi dobiera także ilość wody. A więc mamy tu do dyspozycji pełną ekologię. Ta pralka myśli o nas, o naszej ziemi, o naturze, jest ekologiczna. A jeżeli ktoś z Was martwi się, że nie wiem, detergenty z Waszego prania, z Waszej odzieży nie zostaną odpowiednio wypłukane, spoko, możecie tu włączyć dodatkową funkcję dodatkowego płukania i wtedy będziecie mieli gwarancję, że kiedy wyciągniecie te ciuszki wyprane, pachnące, nie będą miały ani śladu, ani grama detergentu. No cóż, moi drodzy, chyba nie muszę Wam mówić, że ta pralka jest do kupienia w sieci sklepów Max Elektro. Dodam, że mają ich ponad 400 w całej Polsce. Oczywiście tę pralkę możecie także zamówić przez ich sklep internetowy www.maxelektro.pl i szybko przed Waszym domem pojawi się charakterystyczny samochód, który przywiezie tę pralkę, a na samochodzie co będzie napisane? No Max Elektro. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!